Dzień dobry, witam Was we vlogmasie numer już 18. Dzień jak co dzień. Paczka od Miss Trouble, zaraz zobaczymy. Tym razem jest czarny papier. O! Ale imprezowo. Będę miała to w pokoju. A, świetnie. Mogę mieć w pokoju. Kopertka, zaraz zobaczymy, co tutaj jest. Naszywki, pistolet, usta. Czarna bluza, ale taki crop top, jak widzicie. Zaraz sobie chyba założę tą bluzę. Następna rzecz, ale tu co impreza normalnie w tym pudełku. Tutaj sukienka, to też będę musiała wszystko Wam na sobie pokazać. Już kiedyś Wam pokazywałam tą firmę. Ostatnio miałam bluzę od nich. W 100% Wam polecam te rzeczy, bo są idealnie zrobione, świetne materiały. Także to jest polska marka, dziewczyny ją prowadzą, także taka sukienka w takim przepięknym kolorze. Już chyba wiem, gdzie ją założę. <laughs> I ostatnia rzecz to jest spódniczka, która spodobała mi się na stronie. Jest taka elegancka, taki materiał a la zamsz, śliwkowa, bardziej to burgund, ciemniejsza niż przy świetle, bo mam softboxa, bo jest tak ciemno. No, więc ja mam imprezę w pokoju. Tak wygląda ta bluza. Tutaj jest taka luźna, rękawy ma bardzo takie, wiecie, szerokie, że jest taka oversize, taki crop top. No i na dole odkryty brzuch. Ja ogólnie stoję w shortach i w czapce, bo już chcę wyjść, więc założyłam czapkę, żeby było szybciej, a już muszę spodnie jakieś założyć. Idziemy do babci i do Maxi, którą widzieliście ostatnio. Stylowa choinka, nie powiem, że nie. <laughs> Cześć, Maciulku.
Dziękuję ci bardzo. Pójdę z nią.
Cześć, Maciulku.
Ona teraz czeka, bo ugotowała mi troszeczkę ryżu.
Paczka do babci. Najlepsza ever. <laughs> Także no, już za 9 miesięcy. Na pewno. Milena przyszła do mnie i co sobie wzięła? Proszę bardzo, prezenty sobie wynosi ode mnie. A my będziemy jeść to. I będziemy robić test na żywo. Ale nie wiem, jak to otworzyć, jak to otworzyć.
Złote kropeczki, ale
A ogólnie puszczam moim znajomym siebie. Fajnie jest, nie? Jak musicie mnie oglądać.
Super!
O, widać, no ładny. To Mileny?
Mam to otwierać czy nie?
Tak, otwieraj. Sylwia sobie a nie, to jest przecież Rafała telefon. Aha, <laughs> okej. Wszystkie, pokaż. Nie gryź chyba. To są świąteczne.
Ale kwas.
Kwaśne?
Ale dobre.
A gdzie moja czapka?
Outfit of the day, super stary.
Tu jest!
Tu jest.
Nie ta!
Zwykłe dżinsy i tutaj kurteczka. Teraz Ola.
Ja mam fajną kurtkę. Idziemy po choinkę, słuchajcie. Będziemy ją nieść. Nigdy nie niosłam choinki, zawsze byłam samochodem.
Kto będzie niósł?
Rafał! <laughs> Bo my nie.
No i idziemy sobie po choinkę, było zamknięte jak przed świętami. O godzinie 20 stanowisko z choinkami może być zamknięte. Rafał niesie choinkę. No hit po prostu. A ja jeszcze kupiłam śnieg sztuczny. Zobaczymy. Ładnie wyglądasz z tą choinką. Ciężka? Dziewczyna na studniówkę. A ciężka? Trochę. Mamy już choinkę w domu. Teraz musimy ją rozłożyć. A mam nadzieję, że będzie pasowała i nie będzie za duża w to miejsce. Zobaczcie, co mi zostało do robienia po nagrywaniu filmu świątecznego. No, także odkurzam. Jestem już padnięta, ale jeszcze do Was pogadam. Nagrywaliśmy dzisiaj filmik, końcówkę, połowę, nie wiem już nawet co, jestem tak padnięta. Jeszcze Wam powiem tak z ciekawości, miała przyjechać Angelika do mnie i co? I się nie wyrobiła, słuchajcie, więc możecie jej napisać, że nie pozdrawiam. Nie pozdrawiam Angeliki, się nie wyrobiła, żeby do mnie przyjechać i w ogóle. Pff, foch forever. Nie, no żartuję oczywiście. Jutro będzie w pytaniu na śniadanie. Ja mam rozmazaną szminkę. Zaraz jeszcze się idę zmyć, znaczy makijaż, więc nie myślcie sobie. Także dziękuję Wam za oglądanie. Vlogmas numer 18. A po słowach Vlogmas numer 8, <laughs> co? Po słowach Vlogmas numer 18 się kończy. Padła mi bateria i nie ma końcówki, więc jest telefonem. Bo aparat się wyładował. Dobra, dziękuję Wam za oglądanie i do jutra. Dlaczego mam szminkę na nosie? Nie wiem.